Wróciłem z basenu, wziąłem kąpiel i wybieram się teraz na kolację. Nie wiem, co dzisiaj zjem, bo słuchajcie, ogólnie no codziennie gdzieś na tą kolację wychodzę i już tak naprawdę wszystko jadłem tutaj, ale no słuchajcie, wiadomo, że się tam powraca do tych smaków gdzieś tam i myślę, że dzisiaj zjem może tego amoka, nie? Zobaczymy, co tam mają ciekawego, a jak nie, to jakąś rybę. Chciałbym ogólnie zacząć, wiecie, jeść ryby i owoce morza, bo to jest coś takiego, co w diecie u mnie zawsze było gdzieś tam, wiecie, na uboczu i zawsze wybierałem mięso, wołowinę, cały czas kurczak, więc jeżeli chodzi o wieprzowinę, to tak mniej, bardzo, bardzo rzadko, ale też się zdarzało, ale głównie to wiecie, kurczak i gdzieś tam wołowina, więc tak wiecie, od kilku dni, jak chodzę z dziewczyną na tą kolację, ona bardzo, bardzo lubi ryby i bardzo lubi ogólnie, wiecie, krewetki i owoce morza i powiem wam, że tak zawsze gdzieś tam tą jedną krewetkę wezmę, spróbuję dwie od niej. Na przykład wczoraj sobie zamówiła taką krewetki normalnie w cieście takim, wiecie, smażone. Bardzo, bardzo dobre. Do tego wcześniej, tam dzień wcześniej też zamówiła krewetki z grilla, które były również bardzo dobre. I tak powoli, powoli, wiecie, po jednej sztuce, po dwie sztuki gdzieś tam podjadam od niej i powoli przyzwyczajam się do tego jedzenia. Więc nie jest uniknione, że urozmaicę też dietę właśnie w takie rzeczy, bo słuchajcie, tutaj nie jest to aż tak drogie. Na przykład, wiecie, jak ja kiedyś w Holandii poszedłem do restauracji i zamówiłem sobie te takie krewetki, normalnie też w azjatyckiej restauracji, w chińskiej restauracji zamówiłem krewetki, no to tam, słuchajcie, zapłaciłem 19 euro za 6 krewetek, które były po prostu tylko w takim jakby sosie czosnkowym, nie? Więc to było bardzo, bardzo drogie tam jedzenie. No a tutaj na przykład za 5 dolarów macie, Ola wczoraj zamówiła za 5 dolarów, miała cały talerz tych krewetek w tym cieście smażone. Więc to nie jest aż tak bardzo drogie, więc można, słuchajcie, popróbować i też tą dietę gdzieś tam powoli, powoli zmieniać. I zobaczyć, jak ogólnie, wiecie, organizm będzie funkcjonował po tym i tak dalej. Tym bardziej, że po diecie takiej typowo mięsnej, no sam jestem ciekawy, jak organizm będzie funkcjonował, jak, wiecie, jak z tą energią, jak ogólnie ze spadkiem gdzieś tam wagi, jak ogólnie z nabiciem takim, wiecie, gdzieś tam mięśniowym, nie? Także, bo jest to też, jakby nie patrzeć, białko dobrej jakości. Ja tam nigdy nie byłem przekonany do powiedzmy do krewetek, bo są to, wiecie, Krewetki są odpowiedzialne za tak naprawdę czyszczenie wszystkiego, co znajdą, tych syfów, tych glonów, tych... Wszystko, co tam znajdą, to zjedzą, nie? Więc to nie, ogólnie tym, czym one się żywią, to nie jest to zbyt, zbyt dobre. No ale też, słuchajcie, z drugiej strony może nie wpływa to aż tak bardzo na jakość gdzieś tego mięsa i nie popadajmy też może w jakieś, wiecie, paranoje, nie? Bo słuchajcie, cały świat gdzieś tam, wiecie, zajada się tym, to są przysmaki bardzo drogie w krajach europejskich, krewetki są gdzieś tam, więc no może czas spróbować, nie? Może czas powoli gdzieś tam, wiecie, tą dietę urozmaicać o to owoce morza. Surowe, też ostatnio właśnie moja dziewczyna zamówiła sobie tą papaja salad, nie? Papaja salad z krewetkami, dała mi spróbować, to nie dałem rady, bo od razu, wiecie, taka cofka, nie? Ale to była taka aż surowa, nie? Wiecie, to było surowe mięso, więc to jest ta różnica, że one jak są dobrze przygotowane, te krewetki, to smakują bardzo dobrze. Także słuchajcie, dajcie znać ogólnie w komentarzach, czy jesteście zwolennikami diety właśnie takiej na zasadzie owoców morza, czy na przykład długo na takiej diecie jesteście, jak ogólnie zachowujecie się po tej diecie, jedząc takie rzeczy, bo jestem bardzo, bardzo ciekawy, nie? Także zobaczymy, zamawiam tuk-tuka i lecę na miasto. Tuk-tuk przyjechał, właśnie jadę. Powiem wam tak, zamówienia przez tego Graba są dużo tańsze niż gdzieś tam zamówicie sobie tego tuk-tuka, tak wiecie, z ulicy, nie? Tu macie fajnie, macie od razu podaną tą cenę i wiecie, ile zapłacicie. I zazwyczaj ja tak płacę 4000, 4200, 4200, 4500, zależy, nie? Ale takie te tuk-tuki, które teraz w nim jadę, taki o, to jest ten taki trzykołowy. One są ogólnie najtańsze, nie? Z tego, co na tej aplikacji widzę. Więc zawsze w granicach tego dolara, dolara 25 za kilometr gdzieś płaci się, nie?
Więc no nie jest to dużo, no ale tak wiecie, jak jeździ się cały czas gdzieś, to też się wydaje na to pieniędzy. Więc powoli, powoli rozglądam się gdzieś za jakimś skuterem, no. Trzeba się przełamać, słuchajcie, i zacząć jeździć, nie? No co ma być, to będzie, no to trudno. Ja tam, wiecie, miałem wypadek kiedyś, dlatego jak na razie jeszcze się nie zdecydowałem, ale trzeba będzie jednak ten skuter kupić, bo to tam, wiecie, no za te 10 dolarów za paliwo to ja będę sobie jeździł gdzie będę chciał, ile będę chciał, nie? Więc jest różnica. Także za chwilkę będę w restauracji. O, tutaj zobaczcie, jak fajnie jest. Że powiem wam, że naprawdę sporo, sporo jest wszędzie tych miejsc do jedzenia. Ale ja już po tych, wiecie, ekscesach żołądkowych gdzieś tam, no to wolę jeść w tym samym miejscu, gdzieś tam już, gdzie się po prostu przyzwyczaił ten żołądek i jest łatwiej to wszystko strawić, nie? Też się zdarza jeszcze, że na przykład gdzieś tam mnie pobolewa brzuch, ale to już nie jest to, co było przez pierwsze tam, wiecie, ten miesiąc, te półtora miesiąca, nie? Teraz to już jest luz. Także widzimy się za chwilę. Także słuchajcie, standardowo loklak wjechał, ale tym razem wziąłem wieprzowinę. I powiem wam, że bardzo dobra wieprzowina. Ta wołowina mi się trochę już przejadła, więc coś innego. No ale też taka jest taka gumowa, wiecie. Inaczej oni to zupełnie tutaj przyrządzają, nie? Moim zdaniem jeszcze by mogło to być tak gdzieś z minutkę dłużej przysmażone. Byłoby takie bardziej, wiecie, nie było takie gumowe, nie? No ale bardzo, bardzo dobre. Także słuchajcie, loklak wjechał. Podzieliłem tutaj się z Andrzejem, z Czarkiem. Jak zwykle tutaj koło mnie. Wczoraj to się tyle nachapały, bo moja dziewczyna nie zjadła w ogóle. Zjadła tylko połowę burgera, więc praktycznie cały kotlet tam został. To się nachapały nieźle, tam 4 były wczoraj kotki, nie? I to są 2. Ja już się tutaj rozpoznajesz, wiem, które są które. One chyba też mnie rozpoznają już. No to często przychodzę. <clears throat> Także słuchajcie, zjadłem, ale I jeszcze na dobitkę wezmę sobie burgera tego. Zobaczcie, za dolara, nie? I powiem wam, że wczoraj go jadłem i jest naprawdę dobry. Naprawdę dobry. Świeży kotlecik w panierce, pierś z kurczaka. No naprawdę za dolara, słuchajcie, to jest no rewelacja, nie? Także jeszcze posiedzę chwilkę. Już jest godzina ogólnie po 10, więc zaraz tutaj też się będą zwijać, zamykać, nie? Ale o. Zobaczcie. Burger za dolara wjechał, nie? <laughs> Powiem wam, że bardzo dobry jest, nie? Ogólnie wczoraj już jadłem, ale za dolara, no słuchajcie, no. Także na dobitkę sobie jeszcze zjem i wracam do domu. Słuchajcie, pojedzone. Wracam powoli, ale korci mnie jeszcze, żeby gdzieś jeszcze pójść. Ogólnie no imprezy wszędzie, także aj, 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 te kurde Azjatki tutaj, no zwariować można, no thank you. Zwariować można.
No, także słuchajcie, wydostać się w ogóle z tej ulicy, z tego Pub Streetu, to jest masakra, nie? Te naganiacze tam widzicie, oni obstawili, słuchajcie, obstawiają całą ulicę, nie? Dosłownie macie takie przejście, tylko wiesz, że się zmieści jedna osoba. A wszędzie obstawione tuk-tukami, tylko tuk, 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 ser, nie? Także powiem wam, to mi się nie podoba, nie? No, że ja mówię do niego, że nie, a on, że dlaczego? Ja mówię, no bo nie, no kurwa. Nie rozumiesz, jak się mówi nie? <clears throat> Nie, to nie. No ale wiecie, jest inaczej, jak ktoś tutaj mieszka, nie? I codziennie tędy, wiecie, chodzisz sobie i wtedy to cię denerwuje, no. Tak jak raz na kiedyś się przyjedzie na wakacje, to tam w dupie to masz i tam se chodzisz, nie? Ale no. A propos kurwiszonów, no to słuchajcie, tam zawsze przy tym jednym klubie stoi z 5-6 tych dziewczyn codziennie tych samych, nie? O. Bilardzik. Tutaj zawsze chcę wbić, ale zawsze ludzie są, nie? Zawsze grają ci sami. Także jeszcze się nie udało, ale może się uda któregoś razu. A wracając tam do tych dziewczyn, słuchajcie, tam stoją zawsze te same. Przy tym jednym klubie. No i tam wiecie, zawsze mnie zaczepiają, nie? Wiecie, ile one chcą? 80 dolarów, nie? No jest to nienormalne. 80 dolarów za tam, wiecie, ogólnie za noc, nie? Czy za noc, za to, że wiesz, że... Ale ciekawe, czy mnie będzie w ogóle widać w takiej ciemności. No ale dobra, słuchajcie, życie, tak? Vlogi są jakie są, są różne, więc będzie taki też nocny. Wrócę kamerę. O, zobaczcie tu z złotem cały mur. Nie wiem, co tutaj jest, ale... No i słuchajcie, 80 dolarów. No i bierzesz ją sobie. Wiadomo, że ona jeszcze musi zjeść, musi się napić po drodze. Więc dolicz kolejne tam 10. No i wiesz, pójdziecie na chatę.
Zapłacisz jej. I teraz tak. Nie mówię, że ja, <laughs> ale znajomy, tak? Znajomy <laughs> raz skorzystał i mówi do mnie, że ona, wiesz, weszła do pokoju, tam oczywiście jeszcze drinka jest, zrób to, tamto, siamto. Wiecie, ogólnie chcą was jak najbardziej upić, nie? Żebyście byli w takim stanie, że jej zapłacicie, a do niczego tam albo nie dojdzie, albo dojdzie do minimalnych rzeczy. I druga kwestia, nie? Pyta się, czy masz gumkę, nie? Jak nie masz gumki, to płacisz. No i oczywiście nic z tego nie ma. Więc słuchajcie, w Europie jest tak, że jak sobie bierzecie dziewczynę, to ona ma gumki, nie? O. Widzieliście, jaki fajny tutaj? Wiecie, to ona jest za to odpowiedzialna, a nie tam klient, nie? A tu jest tak, że... O. <laughs> A tu jest tak, że miałem w ogóle ten klub znowu. Wiecie, tam są te, jak to się nazywa? Drag queen, nie? One się malują tak, wiecie, jak ten. No śmiechawa, śmiechawa. No, ale słuchajcie, wracając do tematu. No to jak nie macie gumki swojej, to do niczego nie dojdzie, nie? Nawet, że tak powiem, nie zrobi gały, nie? To jest dla dorosłych film, więc powyżej 18 roku życia, więc możemy takich określeń używać czasami. Więc nawet jak nie macie gumy, to nie zrobi wam gały, nie? Więc tak naprawdę płacicie 80 dolka plus kolacja, dychę 90 za tak naprawdę za nic, nie? Za to, że przyjedzie do was, głupoty jakieś tam pogada, pośmieje się, albo będzie leżeć na łóżku, bo ona już zmęczona jest. I żeby tylko uniknąć tego, po co ona w ogóle tam przyszła, nie? Także miejcie się na baczności, przygotujcie się zawsze, panowie. Nie dajcie się, wiecie, robić w bambuko. Jak najmniej alkoholu, jak już planujecie. Bo słuchajcie, moim zdaniem, jeżeli płacimy za usługę, przynajmniej ja taki jestem, nie korzystam z tego, ale gdybym skorzystał, to ona tak łatwo nie wyjdzie z tej sypialni, nie? To, za co zapłacone zostało, To zostanie zrealizowane. I to naprawdę mocno. <laughs> Bo za darmo się nic nie płaci, a tym bardziej, wiecie, takim dziewczynom, nie? To są cwaniary, wiecie, wyćwiczone. No i ten znajomy jeszcze szczególnie mi właśnie powiedział, nie, że wiecie, kolacja, to, tamto, parę drinów, weszli do domu, do pokoju, ona na łóżko rozwalona, ona zmęczona jest, nie? <laughs> Więc on mówi do niej: słuchaj, mnie to nie interesuje, że ty jesteś zmęczona, ściągaj, ściągaj, ściągaj spodnie, wypinaj się i to, po co tu przyszłaś, za co wzięłaś pieniądze, odczujesz to, nie? Przez najbliższą godzinę, więc <laughs> no, lekko nie miała. <laughs> Także to tak chciałem, wiecie, na gorąco dodać o tych dziewczynach. A poza tym, no na każdym kroku gdzieś tam idziecie, to one stoją we dwie, trzy i wiecie, patrzą wam głęboko w oczy, to już są tak wyćwiczone, że lampią się na was, jakby was zjeść chciały, nie? I tylko zatrzymasz się wzrokiem na sekundę, bo wiesz, czasami sobie myślisz, no patrzy się na mnie, to się spojrzę. Ale zatrzymasz się na sekundę wzrokiem, zatrzymasz się na sekundę wzrokiem i już od razu koniec leci, dotyka cię gdzieś tam coś, wiesz, już do baru ci ciągnie i tak dalej, i tak dalej, nie? Także, no ale gdzie to, słuchajcie, 80 dolarów to się nie opłaca, nie? To nie tutaj, to gdzieś, wiecie, są takie, wiecie, te zarobki niskie i ogólnie, żeby to jeszcze było jakieś ekskluzywne gdzieś tam, nie wiadomo skąd, w jakimś zarąbistym miejscu, w jakimś hotelu drogim, to okej, ale takie z ulicy gdzieś tam, wiecie, dziewczyny się tak cenią, no to trochę przeginają, nie? To ja powiem wam, w Holandii macie co chcecie tak naprawdę. Macie latynoski, macie Afrykanki, Europejki, rude, czerwone, niebieskie, jakie tylko chcecie. I one biorą zazwyczaj, ale to są takie już ekskluzywne, wiecie, dziewczyny, nie? Naprawdę, konkretne. One biorą gdzieś tak 80 stówkę, nie? Za 40 tam minut, za godzinę tam biorą 120. Tam dwa razy, wiecie, jedziecie i No ale to jeszcze jest takie, wiecie, no kurczę, okej. To też jest drogo, ale to macie, wiecie, no kurczę, naprawdę dziewczyny gdzieś tam z drugiego końca świata, nie tu jakieś tam, wiecie, takie te Azjatki, gdzie tego tu jest tyle, że no to jest ich kraj, tak? Więc tutaj macie tego pełno. Możecie sobie dziewczynę znaleźć w tydzień. Taką, że o, będziecie sobie z nią normalnie i będziecie mieli za darmo, nie? Więc kwestia tego, co kto szuka, co kto lubi, ale nie dajcie się w bambuko robić, nie? Nie dajcie się w bambuko robić. O, tutaj ten śmieciarz będzie walić będzie na drugą stronę. Raz, słuchajcie, <laughs> szedłem za nim bardzo, bardzo długi czas. Myślałem, że się po prostu 100 razy, że zwymiotuję ze 100 razy, nie? Tak wali z tego, z tej upały, wiecie. Przepraszam, ale właśnie tak na mnie działają takie zapachy, nie? Smrody. Od razu mam cofki. <laughs> Także słuchajcie, wracam sobie nie za szybko, delikatnym spacerkiem, jakieś 1,5 kilometra już przeszedłem. Powiem wam, że dalej gdzieś tam zroszony chodzę, ale to już nie jest to, co było, nie? Ale to powiem wam, że wszyscy, bo moja dziewczyna, wiecie, ona tutaj się urodziła, jest Khmerką i tak samo się poci. Jak idziemy, właśnie wracamy zawsze gdzieś z kolacji, to tu pod koniec to ona już wymięka, już ma dosyć. Już tak samo cała spocona jest. Więc to słuchajcie, nie ma znaczenia tak naprawdę. Upał to upał, męczy wszystkich. Tak samo lokalnych, tak samo nas. Więc no słuchajcie, wiadomo, że na początku jeszcze to jest dużo ciężej, nie? Bo organizm nie jest przyzwyczajony. Pijecie dużo więcej wody, dużo więcej wody zgromadzone, dużo więcej wody z was paruje, pocicie się i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest ogólnie ta bardzo fajna restauracja, gdzie czasami chodzę. I tutaj są koncerty na żywo. To tam już widzieliście w jednym z ostatnich vlogów. Ale bardzo fajna restauracja, droga jest oczywiście, ale jak na tutejsze, wiecie, standardy. No ale no muzyka na żywo, więc to też się tam innymi prawami trochę rządzi. O, tutaj master jedzie sobie. Sprzedaje jakieś koraliki. No. Także słuchajcie, To by było na ten moment na tyle. Będę się żegnał z wami. Może dzisiaj jeszcze... Nie, już dzisiaj nie. Wystarczy. Pozdrawiam, do następnego. Trzymajcie się bez odbioru.